Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z rozbiórek, a dziś przygotowałem dla was szlifierkę, ale nie jedną, bo aż dwie szlifierki, kurda, wielkie bydle. I tu mamy małą, a tutaj mamy dużą. I tak, sprawdzimy sobie, ile można zarobić więcej z dużej, bo pewnie z dużej można zarobić dużo więcej niż z tej małej, a tej małej można zarobić dużo mniej niż z tej większej. A więc tak, na początek zważymy sobie małą. Postaram się zrobić to wszystko w jednym filmie, chyba żeby wyszło długo, to będzie w dwóch filmach. Ale nie tak jak zawsze co piątek, tylko będzie film piątek, sobota. Żebyście mieli dzień na obejrzenie jednego, a potem drugi dzień do obiadku w sobotę o 13 sobie wrzucimy drugi film z tej większej, bo prawdopodobnie nie uda mi się tego zrobić wszystko w jednym filmie. A więc tak, mała waży kilo 925, po 90 groszy stal, mamy złoty 73 na skupie złomu. Myślę, że wzięliby, bo troszkę więcej będzie z tego. A tu mamy większą. Większa jest troszkę cięższa i waży nam 4,510, czyli 4 złote byśmy zarobili sobie na skupie złomu i tą też również dobrze by ją wzięli. Tylko coś mi się tu nie zgadza. Coś tam chyba było kombinowane. No i ktoś chyba się pomylił. O, tu jest jakbym nie patrzeć dobrze. No tu dobrze, ale tu tak nie za dobrze jest. No nie za dobrze. Dobra, nieważne, tym się będziemy zajmować już jutro. A dziś mamy tą małą, małą, małą. Zobaczymy, ile z niej wyjdzie, a później zrobimy takie podsumowanie, ile wyszło ze całości. A później zrobimy, ile wyszło z całości. Tutaj rączkę sobie odkręcimy. Rączka to jest plastik, kawałek śruby, ale rączkę sobie zostawimy w razie W, gdyby nam kiedyś zginęła nasza. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj obudowę, zaraz sobie rozkręcimy. Będziemy rozkręcać obudowę. Ta obudowa jest prawdopodobnie stalowa. Kaj lecisz. Ciężka jakby była stalowa. Tak, tak, jest stalowa. Także to nie jest żaden aluminium odlew, to jest wszystko stalowe. Tu sobie przygotujemy na śrubki. W ogóle trzeba miejsce zrobić. Tutaj sobie na śrubki przygotujemy i będziemy to wszystko rozkręcać. Dobra, ja biorę się za śrubki. Oczywiście te, które pierwsze widzę, później te, których nie będę widział. Wykręcimy wszystko i widzimy się już przy wnętrznościach tej szlifierki. I tak wygląda mniej więcej to w środku od strony kabla. Tutaj widać kable pourywane. Przycisk. Zaraz sobie rozbierzemy, zobaczymy, co tam jest w środku. Tutaj, tu raczej będzie jakieś, tu powinno być jakieś sreberko. No i teraz pytanie, jak ten środek wyciągnąć. Jak tutaj nic nie można tego rozebrać. Tu jest tak, aluminium całość.
Tu jeszcze odkręcimy łożysko tylko. Jak odkręcimy oczywiście. Ale idzie z jednej strony puściło, czyli z tej strony pójdzie, a z drugiej strony gorzej. No i co? Nie pójdzie? No nie pójdzie. No i co? Nie wyciągniemy tego łożyska. Ale cyrki. Ale to ogólnie już jest aluminium odlew. Znaczy jaki odlew? Aluminium. Czy odlew? Dajcie znać, do czego to zakwalifikować. Raczej wrzucę do miksu. Dobra, tu już żem wyrąbał dziurę. To tak teraz będę musiał zrobić, żeby tego nie zniszczyć i można było to odkręcić. Czyli tu będzie. To się będę bawił za chwilę. Tu mamy stal. Tak, wirnik wyszedł taki. No, wirnik kolos nie jest. Dajcie znać w komentarzach, ile płacą wam za wasze wirniki w całości. I oczywiście dajcie lajka, dajcie suba. Ty, to się... O kurde, dało się tak. Czyli co? Aha, tu jest przykręcane. Czyli to wystarczy odkręcić i tam się dostaniemy do stojanu i szczotek. Ale jaja. Śrubka się przyda na złom. Zbierajcie śrubki, pamiętajcie. 1000 kilo śrubek to zawsze jedna tona do przodu, nie? Parę groszy wpadnie. Tutaj. To no to dają. O, już puściło. Wychodzi. No wychodzi. Teraz najważniejsze, żeby miedź była miedziana, ale już widzę, że tutaj postukało się, to już miedziana. Czyli to będzie spoko. No i co? Teraz. Tutaj są, aha. Tutaj mamy szczotki. Zaraz się do nich dostaniemy. Jakoś. A, wystarczy odkręcić. I dobieramy się do szczotek. Aha. Jest sprężynka na mosiądzu. Elegancko tego. Czyli tu robimy dokładnie to samo. Odkręcamy. Ach, jakie patenty tu kurde porobili, nie? No i tutaj mamy szczotki. No, wytarte. Tu są wytarte. Czyli tutaj nie było w ogóle szczotki.
I to po prostu jak postukamy, to może wyjdzie, nie? No pewno, że idzie. Chodź, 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 chodź. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. No idzie. Aj, wyszło. No dobra. No a te szczotki co? Ten mosiądz tutaj. To to chcę. Ja to chcę. No ja to chcę tutaj. Tutaj mamy, co to mamy? Miedziuszki troszkę. A jeśli nie miedziucha, to dla mnie to jest miedziucha. Miedziucha i mosiądz w środku. Czyli dla mnie to jest wszystko miedziucha. I co? No jak wyciągnąć teraz ten mosiądz? No nie wiem, jak to wyciągnąć. Sprawdźmy tak, może wyjdzie. I tak, postukałem i wyszło. No i proszę bardzo. Jest. Miedziucha i mosiądz. Zaraz będziemy się tym bawić dalej. Druga strona i lecimy dalej. Dobra, wygląda to następująco. Aha, jeszcze to miałem zrobić. Tu pękło. Ok, pękło i się rozwaliło. Czyli tak, mosiądz żółty tu jest, już mamy. Teraz druga strona. Popękało, przynajmniej to będzie z całości. No, prawie. Dobra, mosiądz żółty. To będzie chyba tyle tylko mosiądzu żółtego. Do miedziuchę obieramy. I do miedzi. Dobra, został nam stojan, kable i bierzemy się za te styki tutaj. Myślę, że jakieś styki tu będą, może troszkę sreberka znajdziemy. I lecimy do ważenia. I tak, patrzcie, co udało mi się wyciągnąć z tych wszystkich tam styków, pinów i tak dalej. To wszystko jest srebro na miedzi. Oczywiście tam nie ma zbyt dużo, ale to jest srebro na miedzi w mosiądzu. Dokładnie. Groszki są, no są jakie są, giganty to nie są, ale zawsze coś można wyciągnąć, są, można je wydubać. I jest ich troszkę. Także no spoko. To było spoko, opłacało się tam tego zajrzeć, żeby widzieć, jak to wygląda. Dobra, ja sobie jeszcze ten stojan zmęczę. Rozetnę tu, wyciągniemy z drugiej strony, mam nadzieję, że pójdzie bez problemu. No i co, widzimy się już na ważeniu. Dobry, bierzemy się za ważenie. Na początek może wrzucimy sobie makaron. Makaron mamy po 7 zł. 7 zł to jest 81 groszy. Czy wy to widzicie, czy nie widzicie? Widzicie. Dodajemy. Następnie wrzucamy stal. Stali mamy 365 gram.
Po 90 groszy daje nam 33 grosze. Następnie mosiądz żółty, akurat tego dużo nie ma, po 21 zł 30 groszy, 21 groszy dodajemy. Miedziuchy za to mamy nic, czyli nic. I mosiądz pobielany 10 gram po równe 20 zł daje nam 20 groszy, czyli złoty 55 na razie mamy zarobione. Dalej na wagę wlatuje aluminium po 6 zł, daje nam złoty 47, dodajemy. A widzicie, tu jeszcze stali umknęło mi troszkę po 90 groszy, czyli dodatkowo 34 grosze za stal. Wirnik mamy po 4,90 po piątaku, czyli złoty 59 mamy za wirnik, 4,95. No i na koniec leci miedziucha po 33,50. Daje nam 2,68, czyli w sumie taka szlifierka wychodzi nam 7,63. Czy to jest dobry wynik, czy nie, to już sami ocencie, a my przechodzimy do wielkiej szlifiery. Zobaczymy, jaka będzie różnica 7,63 plus dodatkowa szlifierka, ta większa. Czas rozbierania no to było 35 minut ze względu, że długo się męczyłem tutaj ze stojanem, a nie chciałem tego po prostu rozwalać bardzo. I ciężko miałem też wybić tutaj łożyska. No i co? Film trwa długo, więc przerywamy go. Zapraszam jutro pomiędzy 12 a 13. Film będzie na pewno do 13 wrzucony, także daj lajka, daj suba i widzimy się jutro. Trzymajcie się, na razie, cześć!